Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie z okazji Nowiu Księżyca we Lwie. Nów ten wydarzy się czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie trzynastej trzynaście. Jest to niesamowicie silna energia. To nie jest subtelna faza Księżyca. Tutaj pojawia się jako przypomnienie, że masz siłę, aby żyć swoją prawdą. Zarycz głośno o tym, czego chcesz. Połóż łapę na tym, co twoje. Podoj-, podejmuj działania, a podejdą do ciebie nowi ludzie. Podejdą do ciebie w tym czasie nowe osoby, nowe początki dotyczące wyrażania siebie, sposobu wyrażania siebie. Nie dostosowujesz się już więcej do oczekiwań społeczeństwa, nie dostosowujesz się już więcej do oczekiwań ludzi. Nów ten zalśni w pierwszym domu astrologicznym. Wreszcie zalśnimy swoim majestatycznym światłem. Wyrazimy siebie w autentyczny sposób. Poczujemy tego dnia przypływ pewności siebie. To jest idealny czas na rozpoczęcie nowej działalności, na rozpoczęcie nowego etapu w życiu, na rozpoczęcie nowych postanowień. Tutaj będziecie podejmowali akcje, dlatego że karty anielskie mówią akcja, działaj, masz moc, kolor czerwony, kreuj, wyrażaj siebie, działaj. I tutaj jeszcze polecę Wam bardzo serdecznie, kochani. Tutaj mamy kadzidła Smocza Krew i Palo Santo. Idealne, naprawdę idealne na ten czas. Zapraszam do przestrzeni Arbitrum, pomogę Wam w zakupie. I kochani, przechodzimy do kart Lenormand. Mamy klucz trzydzieści trzy, numer trzydzieści trzy, może Tobie coś podpowiada, może macie trzydzieści trzy lata, może mieszkacie pod numerem trzydzieści trzy. Tutaj przychodzi jakieś rozwiązanie, tutaj przychodzi jakieś um, otwarcie nowego etapu, otwarcie nowych drzwi. Macie moc tutaj otworzenia niejednych drzwi, więc wykorzystajcie tą energię właśnie tego dnia. To jest bardzo pozytywna karta. To jest karta przeznaczenia, losu, prawdy, odblokowania, ale też zablokowania, sukcesu, pewności siebie, strategii. To jest nadarzająca się okazja. Wykorzystasz, otworzysz szybko, wyjdzie Ci na dobre. I mamy dwadzieścia siedem list. Nadchodzą wiadomości drogą listową, kochani. Komu z Was i co mówi numer dwadzieścia siedem? Napiszcie w komentarzu. Dwójka, dwa wybory, dwie opcje, może dwa zaproszenia. Siódemka od serca, głęboko, naprawdę coś niesamowitego, kochani.
No i tutaj mamy kartę bociana. Ja wiem, że bocian kojarzy się oczywiście, wiemy, że z dziećmi, tak? Według tutaj takich słowiańskich wierzeń dzieci. Tak, jak najbardziej. Natomiast nie tylko. To są podróże, przede wszystkim podróże, wiadomości, również zaproszenia, więc tu jest powtórzone, kochani. Tutaj mamy zdecydowanie ruch za granicę, nowe możliwości, nową pracę, zmianę pracy, ale nadejście również miłości, prawdziwej miłości. Nadchodzą nowe początki i właśnie z tym nowiem się wiążą. I kochani, mamy lilię, znowu karty Lenormand, a więc spokój, ochrona, harmonia, mądrość, autentyczność. Tutaj możą, mogą też mieć, y, mogą też mieć niektóre osoby jakieś prezenty w postaci takich antycznych, y, antycznych gadżetów, jakiś antyk dostajecie. To jest bardzo pozytywna karta, słuchajcie. Może też oznaczać nieśmiałość, skromność, ale również rozkwit w rodzinie, rozkwit w partnerstwie. I przechodzimy do wiadomości anielskich i mamy Serafinę. Zobaczcie, może ta karta coś Wam podpowiada. Serafina jest to patronka rodzin. Jestem aniołem rodzin. W Twojej rodzinie nadchodzi miła zmiana lub dostatek. Tu jest karta dobrobytu w rodzinie, karta dostatku. I kochani, małe zakłócenia w tle, ale nieważne. Mogą być jakieś przeszkody, ale dostatek do Was przypływa. Przypływa do Was, przypływa do nas, kochani. I kolejna karta wiadomości anielskiej. Przeznaczenie. Nie, warunki nie są teraz sprzyjające. Poczekaj, poczekaj. Rozważ inne opcje. Poproś anioły, aby Cię pomogły, aby Ci pomogły, aby Cię prowadziły, aby Ci doradziły, aby Ciebie ochroniły, bo potrzebujesz ochrony w tym czasie. Tutaj bardzo silnie działa lew, bo lew to jest ogromnie ognista energia, więc możecie potrzebować ochrony. I mamy Franceskę. Czego pragniesz? Wypowiedz życzenie. Wizualizuj to, co chcesz dostać od wszechświata. Ale ważna wiadomość, negatywność zablokuje Twoje manifestacje. Negatywność. Jeżeli będziesz wnosił, wnosiła do swojego życia negatywność, będzie tutaj blokada automatycznie, niestety. I moi drodzy, karty Kipera, mistycznego Kipera, jesteście osobami głównymi. Tutaj są kobiety, które lśnią. Rak, ryby, skorpion. Brawo, dwójka, dwie opcje, dwa wybory, być może dwóch mężczyzn, którzy się pojawiają, bo tutaj w jednego myślach jesteście. Jesteście w myślach dostojnego mężczyzny, księgowego, obserwatora, eh, dewelopera, handlarza, sprzedawcy lub kupca. Tak, mężczyzna z tradycjami rodzinnymi, może być mężczyzna starszy, może to być skorpion, lew lub waga. I przychodzą nieoczekiwane pieniądze i być może są to pieniądze właśnie od tego mężczyzny. Numer dwadzieścia siedem. Pieniądze, które no troszkę spadają jak nam, jak manna z nieba dla nas spadają. Więc y, dookoła tego czasu, trzy dni przed, trzy dni po, właśnie tego czwartego, ktoś dostaje nieoczekiwane pieniądze, kochani. I ktoś spotyka prawnika, osobę z sądownictwa, prawnika, sędziego, radcę prawnego. A sędzia może być to sędzia piłkarski, może być to sędzia w sądzie, może być to jakiś inny sędzia, może być to mężczyzna na wysokim stanowisku, może być to polityk również dla niektórych. A ty jesteś przy nim dumnym pawiem, ty błyszczysz, spotykasz taką osobę. Karty wyroczni kontynuują naszą historię, która daje ci ogrom szczęścia. dwadzieścia sześć. Widzicie? dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Młodsze osoby poniżej trzydziestego roku życia tutaj. Ogromnie ważne dla Was. Ale możecie być powyżej trzydziestego roku życia, czterdziestego, pięćdziesiątego i spotykacie młodszą osobę. Ale będzie potrzebna dogłębna wiedza, kochani. Ro-, numer czterdzieści trzy. Sowa, mądre wybory. Wy czegoś jeszcze nie wiecie, wy czegoś jeszcze nie wiecie. Z niektórymi rzeczami kręcicie się w kółko. Macie wrażenie, że jesteście jak w kołowrotku. Nie wiecie w lewo, w prawo, czy, czy do przodu, czy, czy najczęściej chodzicie do tyłu niestety. Dwójka. Wybór. Masz wybór. Siedzisz i kręcisz się w przeszłości, idziesz do przodu. Musisz dokonać. Piątka, zmiana, podróż. Czeka nas podróż. I ogrom pracy. Rąb drewno, kuj żelazo, póki gorące. Czwórka, stabilizacja, bezpieczeństwo również finansowe. Dwójka, masz wybór. Działasz czy stoisz? Idziesz czy biegniesz? Wybór należy do ciebie. Karty wyroczni bogini mówią przebaczenie, Branwen, numer siedem. Czy ktoś jest tutaj spod y, numeru siedem, numerologiczne siódemeczki? Kochani, tu też mogą być rybki skorpionice i byki mężczyźni oraz skorpiony mężczyźni. Przebaczcie. Powinniście komuś przebaczyć, bo blokuje wam to energię miłości. Archanioł Michał mówi, przebaczysz, nadejdzie do, te, do ciebie wieczna miłość. Miłość z serca, miłość z duszy, pasja, namiętność. I kochani, Tutaj w przeszłości mamy również miłość, ale mamy nieodwzajemnioną miłość. No właśnie, nieodwzajemniona miłość. Ktoś z Was przeżył zawód miłosny. Ktoś z Was zawiódł się w przeszłości. No niestety, nie jest to taka, taka miłość niespełniona. Nie ma wystarczającej atrakcyjności, nie było, nie było chemii, żeby utrzymać ten związek. Tu niby ładnie przez portal randkowy, ale w rzeczywistości ktoś miał jakiś zawód i ktoś się komuś nie spodobał. Jeżeli nie, słuchajcie, droga wolna, drzwi otwarte, nie musicie trzymać się tego zawodu, bo wkrótce, i to bardzo wkrótce, nadciąga do Was miłość. Bardzo, bardzo szybko. Ja bym się nie zdziwiła, jakby to było od momentu e, tego czytania, moi kochani, do miesiąca czasu przychodzi, czyli od czwartego sierpnia do miesiąca lub niektórzy dwudziestego czwartego. Ale uwaga, jasno musicie określić, czego chcecie, żeby to przyszło teraz. Jasno, jeżeli nie chcecie mężczyzny, który ma dziecko, mówicie, ja przyciągam do siebie mężczyzn, którzy dzieci nie mają. Nie chcecie mężczyzny z nałogiem, ja przyciągam do siebie mężczyznę, który nie ma takiego i takiego nałogu, który jest bez nałogu, nawet bardziej, nie, nie mówmy nawet słowa, nie tylko, który jest bez nałogu. Przyciągam mężczyznę wesołego, przyciągam mężczyznę zamożnego, przyciągam mężczyznę hojnego, przyciągam mężczyznę spokojnego, takiego, jakiego chcecie wy, takiego, yy, słuchajcie, przyciągniecie. Ale tutaj jest też dla niektórych karta pojednania. Ktoś wraca też z przeszłości. Jest jakaś osoba, mężczyzna, lew, skorpion, koziorożec, który mówi rybek do rybek, raczek, skorpionka i wagi. E, chcę do ciebie wrócić, ja cię kocham. Dzwoni z numeru zastrzeżonego, e, zawraca jej głowę, ale ona jest w innym świecie. Zobaczcie, ja o niebie, ty o chlebie. Ona jest już tutaj na wyższym poziomie, wibracja nawet inaczej świeci, inny kolor. A on nadal taka ziemska inkarnacja. Nie zmienił się nic. Zmienił się na pozór, tutaj ci opowiada bajki, e, nakręca kit na uszy. Przepraszam za kolokwializm, tak, takie coś do mnie przyszło. Napiszcie, czy wam to coś mówi. Ale ty, ty jesteś już w innym świecie. Musztarda po obiedzie dla niego. Jeżeli w to wejdziesz, no, no niestety, no to będziesz siedzieć w przeszłości z nim i w tym, co z nim miałaś. Bo to dla kobiet jest przesłanie. Ale jeżeli odmówisz, spotykasz bratnią duszę. Tak, to twoja bratnia dusza. Twój bliźniaczy płomień nadchodzi właśnie w czasie tego nowiu. Kochane dziewczyny, bo to dla kobiet.
I jeżeli spotkacie taką osobę, kończy się to zaręczynami. Absolutne szczęście, kochani. Zaręczyny, a cóż jest po zaręczynach? A po zaręczynach, no nie wyszła ta karta, więc może jeszcze nie czas o tym mówić. Ale bratnia dusza kończy się zaręczynami. Tylko pytanie. Siedzicie z byłym, który już dawno od Was odstaje, już jest, już jest dawno w tyle. Czy chcecie bratnią duszę? Zdecydujcie. Przechodzimy do wiadomości z kart Tarota Anielskiego. I mamy pazia, młodą energię. Logiczny, młody, wspaniały, spostrzegawczy człowiek. Wnikliwy, dosadny. To też jest karta ekscytujących wyzwań, wyzwań intelektualnych. Macie wspaniałe wglądy, macie informacje i nadchodzi do ciebie informacja, która była ci potrzebna, ale którą było bardzo ciężko zdobyć, a ona przychodzi do ciebie sama. W śnie, w wizji, w symbolu, nawet widzicie zakłócenia, ale dotrze ta informacja pomimo, pomimo zakłóceń. Przejrzyj bardzo dokładnie wszystkie dokumenty, kochani. Przechodzimy do kolejnej wiadomości i mamy tutaj króla. Mamy tutaj mężczyznę inteligentnego, bezstronnego, szanowanego, stoicki spokój, waga, baran, strzelec, otrzymanie mądrej rady, bycie obiektywnym oraz bezstronnym, relacje pozbawione emocji lub też taka niedostępność emocjonalna. Tutaj jest ktoś, kto przemawia publicznie, może to wy przemawiacie publicznie właśnie w czasie tego nowiu lub dookoła tego, tego czasu. Tutaj mamy również jasną i klarowną komunikację, więc komunikuj się jasno, jasno wyrażaj swoje potrzeby. Ale macie siłę, coś wspaniałego, energia lwa, moc osobista, asertywność, okazywanie z życzliwością swoich intencji. Macie tutaj współczucie prowadzące do przebaczenia, rodzina, wybaczenie w rodzinie, tutaj u kogoś odegra ważną rolę, uświadamianie sobie, że jesteś dużo silniejszy niż myślisz. I dobrze zasiane nasiona. Siódemka, najbardziej spirytualistyczny numer. Dobrze zasiane nasiona przynoszą plony, wysiłki i inwestycje, które w przyszłości przyniosą Ci plony. I to już teraz, to jest już teraz czas tych plonów, ale również nów księżyca jest idealnym momentem do zasiewania, siania, podejmowania nowych decyzji, podejmowania nowych kroków, otwierania nowych etapów, otwierania biznesów, interesów, wchodzenia w nowe relacje, robienia mapy marzeń, mapy sukcesów, zapisywania swoich planów. Tutaj jest również czas odpoczynku, plany na przyszłość. Dokładnie planuj, nie martw się niepotrzebnie, bo nie ma powodu do zmartwień, a dodatkowo nadciąga miłość. I to będą dwie osoby. Dla niektórych w związku wyjdzie romans.
I tutaj, kochani, otwórz się na prawdziwą miłość, na głęboką miłość, bliską przyjaźń. Dla niektórych przyjaźń przeradza się w miłość. Wybory sercem. Wy macie do podjęcia decyzję, niektórzy z Was, pomiędzy jedną a drugą osobą. Wybierz sercem, nie rozumem. Doskonałe zdrowie, powrót do zdrowia po chorobie. Więc tutaj Archanioł Rafał mówi wyraźnie, wracacie do zdrowia po rekonwalescencji. Kochani, podejmijcie decyzję od serca, tylko sercem. Jeżeli kochasz, patrz sercem. Karty żywiołu ziemi i powietrza. Zachwyt. Wy się czymś zachwycicie, ale to wy również będziecie zachwycać innych. Podziękuj losowi i ciesz się życiem. Szukaj przyjemności w małych rzeczach. Zawsze spodziewaj się najlepszego. Tylko i wyłącznie pozytywne myśli. Jeżeli będziemy spodziewać się najlepszego, no najlepsze do nas przyjdzie, bo mamy kartę obfitości. Druga moja ukochana karta, bo tu są pieniądze, radość, uznanie, jesteś autorytetem, masz uśmiech losu, masz dotyk Midasa, król Midas czego się nie dotknął, zamieniał w złoto. Czerp z hojności życia. Życie jest bardzo hojne dla ciebie. Życie jest bardzo hojne dla ciebie w tym momencie. Czerp radość z życia. Życie ma bardzo dużo do zaoferowania właśnie w tym magicznym czasie. Twoje zasoby są nieograniczone. Błogosławieństwa spływają, bukiety obfitości oraz błogosławieństw, dodatkowych pieniędzy. Co mówią karty mistrzów duchowych? Ustal sobie priorytety. Co jest dla Ciebie ważne? Król Salomon. Wszystkie ręce w górę, wszyscy chcą tutaj w Twoim życiu być, wszyscy dzwonią, wszyscy mailują, telefonują, wszyscy Cię zapraszają, wszyscy się umawiają. Hola, spokojnie. Najpierw Ty. Najpierw Twój odpoczynek, regeneracja, spokój, czas dla siebie. Potem inni. Dbaj o swoją energię, ale dbaj również o swoje zdrowie. Masz moc uzdrawiania emocjonalnego siebie samego, ale zarządzaj mądrze swoją energią. Bo tutaj będą przychodzili do Ciebie z dramatami, melodramatami, z atencją dla mnie, dla mnie, ze mną, przeze mnie. To mi daj, to, to mi zrób, to ze mną pójdź, to, to, to po mnie przyjedź, to mnie odwieź. Nie, wy. Wasze zdrowie psychiczne, wasze zdrowie fizyczne jest najważniejsze w tym czasie. I nie tylko. Przechodzimy do kart żywiołu wody i mamy czas zabawy. Delfiny znają wagę zabawy, bo radość kreuje cuda i manifestacje.
Umów się na jeden dzień zabawy, słuchajcie, z przyjaciółmi. Wyjdźcie i zobaczycie, jak będziecie się bawić prawdziwie z ludźmi dobranymi do Was od serca, z duszy, nie z wampirami energetycznymi. To zobaczycie, jak wspaniale będzie to kreowało. Może tam kogoś poznacie. Rybki, raki, skorpiony i lwice, dziewczyny. Przede wszystkim Wy, ale również inne znaki zodiaku. Wyjdźcie podczas tego nowiu. Wyjdźcie gdzieś, gdzie jest woda. Wyjdźcie gdzieś, gdzie, gdzieś, gdzie jest jakiś festyn, ja wiem, jakaś impreza plenerowa. Wyjdźcie na rower. Poznacie kogoś, ja Wam to mówię. I pokładajcie ufność. Wasze modlitwy, nasze modlitwy już się manifestują, bo ja wiem, że ta karta jest również dla mnie. Ja jestem rybą. I mamy być pozytywni i podążać za przewodnictwem, bo my to przewodnictwo mamy. My jesteśmy gotowi. Teraz jest doskonały czas na skok, na podjęcie działania. Gotowi do startu, ruszamy. Łapanie pragnienia i spełnienie marzenia. Gratulacje. Wspaniała energia. Kartę Archaniołów i Przodków. Mamy kartę Orła. A więc tu może też ojczyzna odgrywać rolę. Coś się może wydarzyć. Spoglądaj z wyższej perspektywy. My na coś spojrzymy z wyższej perspektywy. Na co Wy powinniście spojrzeć z wyższej perspektywy? Zastanówcie się teraz. A ja złapę łyczka wody. Woda to oczyszczenie. Na coś tu, też tutaj sprawy związane z Polską. Jakieś sprawy z wyższej perspektywy ujęte będą dla nas widoczne. Z innej perspektywy niż byśmy się spodziewali. Co to dla nas oznacza? Napiszcie w komentarzu. Ciekawa jestem Waszej interpretacji. Na co Polska powinna spojrzeć z wyższej perspektywy? Na co Wy powinniście spojrzeć? I mamy niebo, ojciec. Zaufaj nieznanemu. Nieznane nadchodzi. Znowu orzeł. Zobaczcie, to nie jest przypadkowe tutaj w tej karcie. Mamy zarówno tu orła i mamy zarówno tutaj orła. Zobaczcie. Dwa orły. No a orzeł to Polska. Zdecydowanie. No kochani, co Wam to mówi? Tak się teraz zastanawiam, co Wam to podpowiada. Ciekawe to jest. Możemy mieć nad sobą opatrzność, jakby na to spojrzeć z wyższej perspektywy. Polska będzie miała dookoła tego czasu opatrzność nad sobą. Tak. I musi zaufać nieznanemu, bo to będzie dobre. I coś wyjdzie z wyższej perspektywy. I nam to wyjdzie na dobre jako naszemu krajowi. Moi kochani, idźcie w nieznane, bo to jest dobry kierunek. Karty anielskie, co nam mówią? Od nowa. Jest tu potrzeba uspokojenia się i pozwolenia odpłynąć natrętnym, negatywnym, toksycznym, niekorzystnym Myślom, które Wam zatruwają przestrzeń i Waszą energię. Potrzebujecie odnowy, ktoś się wybiera, może wybieracie się na wakacje, może wybieracie się. Ja zawsze podkreślam w takie dni jak nów księżyca, jak pełnia księżyca, jak zaćmienie księżyca, wybierajcie się w miejsca mocy. Ja polecam Łagiewniki, Kaplica Świętego Antoniego i Świętego Rocha, miejsce mocy, czakram Polski. Jeżeli jesteście z województwa łódzkiego, miejsce cudów, zajrzyjcie. Jeżeli nie, i tak uważam, że warto tu przyjechać. Od nowa. Jeszcze takie miejsce Piramida w Rapie. Czy ktoś słyszał? To też jest czakram Polski. I tutaj ciekawe, kto z Was był, moi kochani. Mamy świetliste powołanie w czasie nowiu księżyca. Postaw się w najpiękniejszym świetle. Słuchajcie, ja słyszę, że tu są niektóre osoby, które bardzo negatywnie o sobie mówią, a to, co mówimy, kreuje nawet naszą wagę, nasze ciało, naszą mimikę, nasze, nasze usposobienie, naszą energię. Jeżeli mówimy o sobie, jesteśmy wspaniałe, uśmiechnięte, czujemy się młodo, lekko, świetnie, swobodnie, dobrze ze swoim ciałem, kochamy swoje ciało, to my taką energią emanujemy. Jeżeli mówimy, nie jestem brzydka, gruba, jestem beznadziejna, jestem do niczego, kto by chciał taką mnie? Kochani, to powiedzcie mi. Znak, znak, słyszycie? Kto by chciał taką osobę? Wy roztaczajcie pozytywną, świetlistą aurę i macie świetliste powołanie. I przesłanie dla niektórych, ale dla wielu osób to więź. Wszystko, co do ciebie należy, zawsze do ciebie przyjdzie. Odpuść to, z czym się szarpiesz, z czym wy szarpiecie się, kolokwialnie mówiąc, moi mili, z czym wy się w życiu szarpiecie, kogo trzymacie w swoim życiu na siłę. Czy ktoś trzyma kogoś na siłę? Czy jakiś wodnik trzyma kogoś na siłę lub lew? Bardzo silna energia. Jeżeli tak, puśćcie. Jeżeli jest wasze, to do was wróci. Wchodzimy w nowe wymiary. Zauważcie zmiany, które już się dokonały. Zmiany, które już się dokonały lub zmianę jedną, która już się dokonała dla niektórych. Przepowiednia jest, że twoje życzenie się spełni. W tym tygodniu spełni się czyjeś życzenie. E, tylko afirmujcie. Zawsze podkreślam takie dni jak nów księżyca, róbcie mapę marzeń, spisujcie marzenia, zakopujcie i palcie to, co wam nie służy. Uziemiajcie się, ściścia, ściskajcie drzewa. Uśmiechajcie się. I mamy tutaj karty Tarota. Wielozadaniowość, wiele wyborów, głębokie wejście. Młody mężczyzna, no dla niektórych poniżej trzydziestego, dla niektórych młodszy, wiekowo młodszy mężczyzna ma kilka opcji. On się zastanawia, was wybrać albo wybrać inną kobietę. I chyba wybierze na trochę was, a potem jak mu się znudzi, to wybierze inną kobietę. Nie dajcie mu takiego pola do popisu. Nie dajcie mu takiego pola do popisu. Od razu powiedzcie na wstępie dziękuję, do widzenia. Nie.
Nie mój cyrk, nie moje małpki. Ja wychodzę. Albo mnie chcesz, chcesz mnie w całości, taką jaka jestem, tu i teraz. Ale jak ty potrzebujesz przerwy, potrzebujesz zastanowienia, potrzebujesz przestrzeni, to ty nie potrzebujesz mnie. I tyle. I as różdżek, macie absolutną intuicję, macie moc, macie magię w swoim życiu, wy możecie wszystko. Wy wykreujecie sobie podczas tego nowiu dwójkę kielichów, czyli, kochani, co to jest miłość? Bratnia dusza, bliźniaczy płomień, miłość z serca, lojalne serce. Ktoś z Was, rybki, skorpiony, raki oraz bliźniaki, ktoś, kto nosi fioletową bransoletkę. Jakaś kobieta tutaj też będzie odgrywała ważną rolę. Kochani, i kuszenie diabeł. Będziecie siedzieć w przeszłości, e, koziorożec tutaj odgrywa ważną rolę, to nie przyjdzie miłość i zablokujecie sobie wszystko. Ale jeżeli Wy będziecie słuchać swojej intuicji, przyciągniecie do siebie miłość, to Wy też odrzucicie tego diabła koziorożca, bo on nie będzie Wam potrzebny. Nie będzie Wam potrzebny on i nie będzie Wam potrzebny ten wracacz. No tutaj zobaczcie, ile i jakie historie nam się tu piszą. Popatrzcie. No właśnie. Która z tych historii jest Twoja? Ta, ta, ta czy ta? Może wszystkie, może żadna, może każda po trochu, może każda po kolei, ale tutaj są różne historie dla różnych osób. Moi mili. Karty duszy. Skocz. Skocz w nieznane. Zaufaj nieznanemu. Przygoda. Powiedz tak zmianie. Nadchodzi zmiana. Wskoczysz? Tu jest energia barana. Baran strzelec. Zwłaszcza. Wskakujemy w coś nowego. Dlaczego? Bo otwiera się portal, brama lwa. Tutaj nie tylko czwarty, ale również ósmy zero ósmy. Wrota są otwarte. Ty decydujesz, ty dostajesz dziką kartę do życia marzeń, nagrody. I słuchajcie, pamiętamy plan duszy. Wasza dusza umówiła się z waszym ciałem, z waszą energią na ten czas. Wasza dusza się umówiła. Pamiętam, życie sądzone, a życie przeznaczone. Do niektórych osób spod znaku rybek, skorpionków, raczków, baranów i strzelców nadchodzą zmiany. Zmiany i wasza dusza was woła. Wy się umówiliście z duszą na ten czas, kochani. Wy się umówiliście z duszą na ten czas. Naprawdę.
Macie magię w swoim życiu. Macie wszystko to, czego pragniecie. Macie moc tego, żeby wejść w głąb duszy, a dusza Wam powie. Dusza Wam powie. I ostatnia karta dla Was, Aurora. Słuchajcie, niesamowita moc. Ona się rzuca w nieznane. Wyobrażacie to sobie? Rzuca się w nieznane. Wyciągnęłam w tym momencie właśnie z takich kart. No tutaj jest energia absolutnie wspaniała. Jedna z najpiękniejszych bram, brama lwa, ósmego zero ósmego. Widzimy się od drugiej strony kamery, kochani. Widzimy się już w tą stronę. I bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że powiększa się nasza rodzina Arbitrum. Zapraszam na czytania prywatne, usługi, pół godziny, sześćdziesiąt minut, lekcje długi karmiczne, co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała, karty duszy. E, mamy również karty mistycznego Kipera, karty Lenormand, nowość w Arbitrum. Rozkłady miłosne, kochani. Tu może być dużo pięknych rozkładów miłosnych dla Was. Piękne, miłosne wiadomości. Zapowiada się intensywny czas. Czarujmy, mamy moc, mamy magię, oczyszczajmy swoją energię. Polecam kadzidła Palo Santo ze smoczą krwią. Ciężkie do zdobycia. W przestrzeni Arbitrum mam małą ilość, ale zapraszam. Kryształy, dobór kryształów, talizmanów, ale również zakup kryształów. Będziecie mieli, kochani, u mnie. Tu mamy kryształ dla rybek, strzelców, ametyst. Mamy tutaj agat. Agat jest przepiękny. Tu mamy w plastrze agatu. To jest niesamowita moc. To jest akurat do mojego prywatnego ołtarza, ale posiadam również w różnych innych kolorach, więc zapraszam. Tutaj mamy agat niebieski. Przecudowny kryształ, przecudowny kamień. Tutaj mamy również ametyst, ale w bryłce mniejszy. Zapraszam, moi kochani, buziaki, uściski wspaniałego nowiu Księżyca we Lwie dla Was. Pamiętajcie, czwarty zero ósmy, trzynasta trzynaście. Wypowiedzcie trzy razy życzenie tego samego dnia, trzy razy przez czas nowiu. Nów trwa przez trzy dni, czyli będzie to trzeci, czwarty, piąty. Buziaki, uściski. Zapraszam do subskrypcji kanału, do Arbitrum na mediach społecznościowych. Buziaki!